Uwaga, teraz Wam pokażę nasz nowy domek. Mieszkanie numer trzydzieści osiem, prawda? Wchodzimy. A, jak widać, przedpokój. E, po prawej stronie znajduje się pierwsza sypialnia. Oczywiście moja. Trochę zagracone, proszę na to nie patrzeć. Mm, nie jest zbyt wielka. Ma mały balkonik. Potrójne szafy. Mm. Teraz Wam pokażę sypialnię Magdy. E, prawda? Jednoosobowa sypialnia, najnowszej technologii sypialnia stojąca, prawda? Dobranoc, kochanie. E, teraz pójdziemy, pokażę Wam drugą sypialnię. E, to jest sypialnia, jak na przykład, nie wiem, ktoś chciałby przyjechać na, na wakacje. Troszkę większa od tamtej. Możliwe, że w tej będziemy, będziemy mieszkać, e, ale póki co zajmiemy tamtą. Nie wiem, czy widać, to tak ciężko pokazać. Stanę sobie w rogu. Ok. Widok. To jest widok z sypialni. Całkiem przyjemny. Mam nadzieję, że nikt nie będzie podglądał. E, Pokażę Wam teraz sypialnię dwuosobową najnowszej technologii dwa. To jest sypialnia, którą mógłbym zaoferować na przykład Piotrkowi, jakby przyjechał i, i Oli, prawda? Oczywiście sypialnia stojąca, prawda? Po, pozdrówmy, Ma, Madziu, pozdrów tu wszystkich. Jak widać, miejsca wystarcza dla dwóch osób. Póki co drugą osobą jest odkurzacz, ale sądzę, że Piotrek i Ola tu się zmieszczą, prawda? To tak. Teraz pokażę Wam salonik. A, albo inaczej, kuchnię. Wchodzimy tu do kuchni, wchodzi się w taki dziwny, dziwny sposób. Aha, nie będę obracał, bo wszyscy pewnie... A, co tam? Schylajcie głowy. W lewo. A, tu niespodzianka. Lecimy. To jest kuchnia. Kuchnia wygląda mniej więcej tak. A tu taka mała niespodzianka i kuchnia jeszcze, prawda, ma lodówkę. Ciekawe, czy działa. O kurczę, nie pali się światełko. A to jest widok z, z kuchni. E, teraz tu, prawda, niespodzianka. E, niespodzianką jest prywatny pokój dla, no, dla teściów. Prawda, jak przyjadą w końcu w odwiedziny, to trzyosobowa. Aha, kochanie, pozdrów tutaj rodziców, prawda? E, wszechstronny pokój, na stojąco, nawet z miniusem wszyscy się zmieszczą. Dziękujemy. E, łazieneczka. To jest nasza łazieneczka. Prysznic. Całkiem, całkiem. E, I został mi do pokazania salon. To jest salonik, trochę rupieci. E, Telewizor już był, także, także bardzo przyjemna sprawa. Tu nasza słynna modelka z bedroomu jednoosobowego, dwuosobowego i trzyosobowego. A tu jeszcze mamy balkonik. Taki widok mamy z balkoniku. I, i tam kawałek bloku. I w sumie to pomachaj.
Teraz ty pomachaj wszystkim.
Pa, pa!